Na dobranoc chciałbym Państwu opowiedzieć o takim porównaniu, które akurat mi dzisiaj, właśnie przed chwilą przyszło do głowy. Co to takiego jest terapia ruchem, kinezyterapia, na czym to polega, z czym to się w ogóle je. I tak, najbardziej takim adekwatnym porównaniem do leczenia ruchem to jest gra na pianinie. I żeby zrozumieć, o co mi chodzi, to proszę Państwa, podejdźcie tak jak stoicie do jakiegokolwiek pianina, gdziekolwiek będziecie i spróbujcie na tym pianinie cokolwiek zagrać. Nagrajcie to sobie tym smartfonem i odsłuchajcie, jak to wygląda. Co słyszycie, jakie ten dźwięki są. Macie pianino, na tym pianinie trzeba zagrać cokolwiek, co chcecie. Nagrajcie i odsłuchajcie. Następnie puśćcie sobie z YouTube'a jakiś koncert kogoś, kto jest wirtuozem pianina. I odsłuchajcie. Porównajcie to, co wyście nagrali, do tego, co ten ktoś nagrał. Co ten ktoś zagrał, tak? No teraz, proszę Państwa, na to, żeby zostać wirtuozem pianina, no to co trzeba robić? Jeżeli ktoś Wam powie, że trzeba jeść leki, witaminę C, B, D, kolageny, nie kolageny i tak dalej. Oczywiście, jeżeli ktoś wierzy w to, że to mu pomaga, niech je, natomiast to wielkiego wpływu nie będzie miało na to, w jaki sposób ten wirtuoz pianina gra. Natomiast fundamentalny sposób na to, jak on gra, to będzie czas, ile on poświęcił na grę na pianinie świadomą. Świadomą. I to jeszcze musi brać lekcje od właściwych nauczycieli gry na pianinie, żeby zostać wirtuozem. To są, proszę Państwa, godziny spędzone na grze na pianinie. Jeden z polskich wirtuozów twierdził, że gra na pianinie po 8 godzin dziennie. Nie pamiętam nazwiska, ale on tak twierdzi, po 8 godzin dziennie gra. I on powiedział, że jak 2-3 dni nie gra, no to jak gra koncert jakiś tam fortepianowy, to on słyszy, że źle gra, że to już jest nie to, co powinno być. Jak sobie zrobi tydzień przerwy i przez tydzień nie gra, to słuchacze już słyszą to, że jest nie tak, jak powinno być. Zobaczcie, jak ważne jest to, żeby w sposób świadomy i kontrolowany regularnie ćwiczyć. Natomiast medycyna, która jest oparta na biochemii, zupełnie tak jakby ten proces świadomego ruchu zupełnie ignorowała. Dla tej medycyny ten proces świadomego ruchu nie istnieje, ponieważ dużo ważniejsze są zmiany biochemiczne, które próbują pobudzać tabletki. Zadajcie sobie pytanie. Chcecie grać na pianinie? Ładnie grać na pianinie. No i macie do wyboru dwie drogi. Jedna droga trening, ćwiczycie, bierzecie lekcje, a druga droga, nic nie robicie, bierzecie tylko tabletki. Jakie efekty uzyskacie? Za rok, za dwa, za pięć. Mam nadzieję, że coraz lepiej rozumiecie mnie, te osoby, które mnie oglądają przez dłuższy czas, że to, do czego ja zachęcam, to do regularnej praktyki ćwiczeń. Na początku wasz poziom może być beznadziejny, zerowy, jakaś tam pozycja startowa będzie, natomiast potem w miarę upływu czasu będziecie w tym coraz lepsi. Będziecie coraz doskonalsi i coraz lepiej będziecie wykonywali te ćwiczenia. Po co? Po to, żeby wzorce ruchowe, jakie macie w sobie zakodowane od dzieciństwa, były jak najbardziej zbliżone do prawidłowych. Największym mankamentem dzisiaj, tak jak ja obserwuję, to u osób, które mają problemy ze stawami biodrowymi, to jest zarzucanie stawu biodrowego. Osoby, które mają problemy ze stawem kolanowym, to jest powłóczenie nogi. Ewentualnie jakieś takie wyginanie, najdziwniejsze, bo tak go noga nie boli. Osoby, które mają problemy z kręgosłupem, albo jakoś tak chodzą, albo jakoś tak chodzą, albo jakoś tak chodzą. Najprzedziwniejsze sposoby i próbują te dolegliwości leczyć.
No i teraz leczenie. Jeżeli ktoś, proszę Państwa, <clears throat> źle nauczył się grać na pianinie, to co ma zrobić? O tym jak najszybciej zapomnieć, nauczyć się dobrze grać. Prosta sprawa. I tak samo tutaj, jeżeli nauczyłeś się złych wzorców ruchowych, które są czy w biodrze, czy w stawie kolanowym, czy w kręgosłupie, to co trzeba zrobić? To samo co na pianinie. Zapomnieć o tym wszystkim jak najszybciej i zacząć praktykować prawidłowe wzorce ruchowe. I teraz pamiętajcie o tym, że prawidłowy wzorzec ruchowy, jakikolwiek to nie jest, zawsze się zaczyna od jakiegoś takiego prostego ćwiczenia, które możecie wykonać. W sposób bezbolesny i najbardziej prawidłowy. To jest obojętne, czy to będzie zginanie tak, czy to będzie zginanie tak, czy machanie nogi tak, czy machanie nogi tak, czy machanie nogi tak. Nie ma to znaczenia. Ma znaczenie to, żeby się to w sposób jak najbardziej prawidłowy wykonało. I teraz problem zasadniczo polega na tym, że jeżeli pójdziecie do fizjoterapeuty, to on przypisze Wam 2-3 ćwiczenia na krzyż. Wam się wydaje, żeście odkryli Amerykę, jemu też się wydaje, że odkrył Amerykę, tym bardziej jak Wam jeszcze to coś tam pomaga, a to są tylko, proszę Państwa, 2-3 ćwiczenia na krzyż. Ja Wam pokażę zaraz, jak ja pracuję i porównacie, jak mają się te 2-3 ćwiczenia na krzyż do tego, co ja pokazuję. Pamiętajmy jeszcze raz, zaczynamy od najprostszych ćwiczeń. Nawet to może być jedno ćwiczenie albo fragment ćwiczenia, jeżeli ktoś nie jest w stanie tego wykonać. Ale to jest sytuacja, od której zaczynamy. Potem w miarę upływu czasu staramy się to coraz bardziej rozwijać i pracować jak najbardziej wszechstronnie. I teraz pokażę Wam przykład <clears throat> prostych ćwiczeń w pozycji stojącej na kręgosłup, tak? Odchylanie głowy do tyłu. Jest to ćwiczenie na kręgosłup. Jakieś odchylanie, skłony do tyłu, skłony do przodu. Mogą być skłony tutaj, tak? Na biodro, kolano do przodu, kolano do boku, w drugą stronę, do tyłu. Zginanie, prostowanie kolana, tak? Tego nauczycie się albo spotkacie się z tym u fizjoterapeutów. U mnie też się z tym spotkacie w różnych kombinacjach, ale też się z tym spotkacie. Tylko u mnie to będzie początek waszej przygody z ruchem, a nie zakończenie. I teraz, żebyście mieli orientację, o co mi chodzi, to pokażę Wam, jak ja ćwiczę. Zobaczycie, jak mają się te ćwiczenia do tego, odkąd zaczynacie. Popatrzcie. Ja sobie staję w rozkroku i robię. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje, tak? Kręgosłup pracuje, barki pracują, kolana pracują. Tu, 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 tu.
Tu, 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 pa. Tu, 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 pa. Tu. Wykonałem Wam krótką sekwencję, to jest kilkunastosekundowa sekwencja. Mało kto to powtórzy, chyba że ktoś jest jakimś zaawansowanym tancerzem, a nawet tancerz tego nie powtórzy, bo nie spamięta. Musiałby to puścić w zwolnionym tempie, żeby wiedzieć, jakie ruchy ja wykonałem. U mnie, proszę Państwa, pracuje całe ciało. Ja to wyćwiczyłem, zaczynając od tych prostych ruchów. To, co pokazuję na porannym rozruchu, czy to, co do znudzenia u mnie pacjenci ćwiczą. Tak? Z tego wszystkiego powstają kombinacje pracy. Proszę Państwa, cały kręgosłup pracuje, cały bark, cała łopatka, wszystko. Dzięki temu, że u mnie cały kręgosłup pracuje, wszystkie stawy pracują, to po takiej jednej sekwencji ćwiczeń ja mam praktycznie przepracowane całe ciało. Na to, żeby tak ćwiczyć, ćwiczę w sposób świadomy od 2011 roku. Praktycznie ćwiczę od 12 roku życia, ale w sposób świadomy, kontrolowany od 2011 roku. W tej chwili jest 2024, 13 lat. 13 lat praktyki najprzeróżniejszych ćwiczeń, doskonalenia tego wszystkiego i to wychodzi. Jeżeli ktoś zaczyna, to zaczyna. Pyk, pyk, pyk. Jeżeli tu pyk, pyk, pyk. A może tak. Pyk, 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 tak? Od czego zaczynałem? Ja też od prostych rzeczy zaczynałem. Zaczynałem od pozycji ułożeniowej. Ja leżałem w pozycji, w której mnie nic nie boli albo najmniej boli. Ja miałem jeszcze po prostu leżałem, czyli jeszcze byłem bardziej do tyłu niż ci, którzy machają ręką, tak? I potem w miarę upływu czasu coraz trudniej, trudniej, bardziej wszechstronnie i tak dalej. I w tej chwili ja wykonuję różne, wiecie Państwo, takie, jak to niektórzy mówią, moje takie tai chi, tak? Różne rzeczy, których mało kto potrafi powtórzyć. Dlaczego? Bo ja postanowiłem, że nigdy więcej nie wrócę do tych bólów kręgosłupa zniewalających, które uprzykrzały mi życie. Nigdy więcej nie wrócę do tych stanów zwyrodnieniowych kolan, które mnie tam kiedyś gnębiły 21 lat temu i chodzić nie mogłem.
Nie mam zamiaru do tego wrócić. Moim lekarstwem jest ruch, narzędzie pracy. I profilaktyką jest ruch. W związku z tym ja, proszę Państwa, ćwiczę, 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 ćwiczę. No i poranny rozruch, i nieporanny rozruch i tak dalej. To wszystko działa. Ciało funkcjonuje. I to jest, proszę Państwa, gra na pianinie. Czyli ja jestem wirtuozem ruchu, który cieszy się z tego, że ćwiczy i potrafię ze swojego ciała wydobyć mnóstwo wzorców ruchowych i mnóstwo inwencji twórczych, jeśli chodzi o ruch. Tylko dlatego, bo się tym zająłem i chcę być zdrowy. I to jest to, co chciałem Państwu przekazać. Jest albo idziemy w kierunku wirtuozerii, tak jak ja tu idę, albo machamy bezmyślnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pomachałem. Wydaje się, że to jest elegancko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pomachałem. Wydaje się, że to jest elegancko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydaje się, że to jest elegancko. Nie do końca. A spróbuj to. Spróbuj zobaczyć, czy ci to się uda. Tak, spróbuj. Spróbuj, spróbuj, spróbuj. Spróbuj wykonać taką falę. Spróbuj. Tu nie są potrzebne żadne lotosy. Proste ruchy wprowadzone w jeden ciąg, gdzie jeden ruch przebiega za drugim. To mili Państwo, tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że przekazałem Wam to, co chciałem przekazać. Czyli ruch jest albo w kierunku idziemy wirtuozerii, albo w kierunku bezmyślnego machania. Wirtuozeria doprowadzi Was do wielkiej radości ruchu. Wirtuozeria świadoma jest lecznicza, więc bezmyślne machanie. Możecie sobie machać ile chcecie. Efekt będzie zawsze daleki od oczekiwań i duże prawdopodobieństwo, że sobie dużo bardziej zaszkodzicie niż pomożecie. To tyle, mili Państwo, w tym temacie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Dziękuję wszystkim za komentarze. Dobrej nocy życzę i do miłego zobaczenia jutro o 7 rano na porannym rozruchu.